World I D dostępne w Polsce. Deweloperzy firmy WorldCoin ogłosili, że ich identyfikacja World I D będzie dostępna w Gwatemali, Malezji oraz Polsce. Teraz każda osoba, która zechce zeskanować swoją siatkówkę, otrzyma darmowe tokeny W L D. Kilka dni temu rząd Izraela ogłosił plan wycofania z obiegu banknotów o nominale dwieście szekli. To pierwszy krok w całkowitej likwidacji gotówki w kraju w ciągu kilku lat. Giełda Bybit osiągnęła pięćdziesiąt milionów użytkowników i planuje rozszerzyć swoją integrację Web trzy. Caroline Ellison, była dyrektor generalna Alameda Research oraz była dziewczyna Sama Bankmana, została skazana na dwa lata więzienia za udział w skandalu związanym z oszustwem na giełdzie kryptowalut F T X. Podczas drugiego dnia przesłuchań w kongresie przewodniczący Gary Gensler ponownie potwierdza, że Bitcoin nie jest papierem wartościowym. Pomimo ostrej krytyki Gensler pozostaje stanowczy w swojej ocenie firm kryptowalutowych. Zwrócił również uwagę, że kongres mógł ograniczyć definicję papierów wartościowych na wyłącznie akcje oraz obligacje w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim i tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym, ale tego nie zrobił. Dubaj zaostrza przepisy dotyczące kryptowalutowego marketingu. Nowe zasady wymagają, aby wszystkie materiały reklamowe zawierały ostrzeżenie na temat możliwych strat finansowych. Na całości artykułów oraz dużo więcej zapraszam na stronę oto krypto kropka p l. Zachęcam do codziennych odwiedzin strony. Dziękuję również wszystkim, którzy subskrybują kanał zarówno na TikToku, jak i na YouTubie. Pozdrawiam!